Bing, bing. I love it. I love it. I'm sitting there tweeting, bing, bing, bing. You press a button, bing, bing. They all hand you checks. Bing, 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 bing. We had our beautiful Marine standing there. Bing, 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 bing. You know, in the old days, bing, bong. You know, with the map, bing, bing, bing. Little mouth on him. Bing, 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 bing.
Cześć, mam na imię Darek i słuchacie DC CRINGE, podcastu, w którym historia amerykańskiej polityki sama pisze najlepsze żarty. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o człowieku, który został niedawno nowym szefem CIA, a którego największym osiągnięciem wydaje się być umiejętność odtajniania dokumentów w najbardziej, nazwijmy to dyplomatycznie, niewłaściwych momentach. John Ratcliffe, człowiek, który zaczynał jako burmistrz miasteczka Heath w Teksasie, a teraz kieruje najpotężniejszą agencją wywiadowczą świata. Jak donosi The Atlantic, jego droga na szczyt to istny majstersztyk politycznego survivalu. Cofnijmy się do początku tej niesamowitej historii. Jest rok 2001. Młody Ratcliffe siedzi w biurowcu w Dallas, patrzy na wieżowce i jak sam mówi senatowi, czuje, że czegoś mu brakuje. No i wtedy przychodzi 11 września. Ratcliffe, młody prawnik, jak przystało na prawdziwego amerykańskiego bohatera, postanawia służyć krajowi. I tak trafia do prokuratury federalnej w Teksasie, gdzie dostaje zadanie koordynowania grupy zadaniowej do walki z terroryzmem. Ale prawdziwa kariera zaczyna się w 2014 roku, kiedy Ratcliffe startuje do kongresu przeciwko 91-letniemu Ralphowi Holloway, najstarszemu kongresmenowi w historii USA. I co robi? Obiecuje energiczne przywództwo, jednocześnie delikatnie sugerując, że może czas na zmianę. The Atlantic pisze, że udało mu się pokonać najstarszego kongresmena w historii, nie wychodząc przy tym na gbura. Ale prawdziwy roller coaster zaczął się w 2019 roku. Trump, zadowolony z tego, jak Ratcliffe przepytywał Roberta Muellera podczas przesłuchań w kongresie, postanowił nominować go na szefa wszystkich amerykańskich służb wywiadowczych. Przy ogłaszaniu nominacji Trump powiedział dziennikarzom, że, cytuję, agencje wywiadowcze wymknęły się spod kontroli, a Ratcliffe ma je przywołać do porządku. I wiecie co? Nominacja padła po 5 dniach. Jak donosi The Atlantic, senatorowie odkryli, że Ratcliffe trochę podkoloryzował swoje CV, twierdząc, że jako prokurator federalny prowadził zakrojone na szeroką skalę sprawy terrorystyczne.
Okazało się, że jego doświadczenie w sprawach terrorystycznych ograniczało się głównie do bycia częścią zespołu doradczego. To trochę jak powiedzieć, że jesteś ekspertem od koszykówki, bo kiedyś podawałeś piłki na treningu NBA. Ale Trump się nie poddał i w 2020 roku Ratcliffe jednak został dyrektorem wywiadu narodowego, szefem wszystkich agencji wywiadowczych USA. I tu dopiero zaczyna się prawdziwy popis jego talentów. Jako szef wywiadu, tuż przed pierwszą debatą prezydencką pomiędzy Trumpem a Bidenem, bo kiedy indziej, odtajnił pewien ciekawy dokument z 2016 roku. Według Vox było to memorandum CIA, które twierdziło, że rosyjskie służby wywiadowcze mówiły coś bardzo interesującego, że Hillary Clinton zatwierdziła plan, by publicznie powiązać Trumpa z rosyjskim włamaniem do serwerów Demokratycznego Komitetu Narodowego. I tu zaczyna się prawdziwy absurd, bo widzicie, jak donosi The Washington Post, samo CIA przyznało w dokumentach, że nie zna wiarygodności tych twierdzeń i że rosyjska analiza może być przesadzona lub całkowicie zmyślona. To trochę jak dostać anonimowy list oskarżający sąsiada o kradzież i od razu pobiec z nim do gazety, nie sprawdzając nawet, czy sąsiad był wtedy w mieście. Co więcej, dokumenty były tak wrażliwe, że agenci CIA ostrzegali przed ujawnianiem ich w jakiejkolwiek formie ze względu na ryzyko ujawnienia źródeł. Ale Ratcliffe, jako szef wywiadu narodowego, i tak je upublicznił akurat przed debatą. A Trump natychmiast wykorzystał je w debacie, mówiąc o wielkim oszustwie Clinton. Timing perfekcyjny, prawda? A to dopiero początek jego przygód z tajnymi dokumentami. The Atlantic opisuje, jak Ratcliffe, jako szef wywiadu narodowego, postanowił zmodyfikować raport o zagranicznej ingerencji w wybory z 2020 roku. Analitycy twierdzili, że Chiny nie próbowały wpływać na wybory. Ratcliffe uznał, że się mylą i dopisał własne wnioski. To jak nauczyciel, który nie zgadza się z pracą domową ucznia i sam ją przepisuje. Foreign Affairs ujawnia, że Ratcliffe ma ambitny plan reformy CIA. Chce stworzyć agencję na wzór jej poprzedniczki, Biura Służb Strategicznych z czasów II wojny światowej. Jego ideałem jest, cytuję, doktor filozofii, który potrafi wygrać bójkę w barze. Ale czekajcie, bo będzie jeszcze ciekawiej. Według The Wall Street Journal zagraniczni sojusznicy już zapowiedzieli ograniczenie wymiany informacji wywiadowczych z USA. Zastanawiacie się dlaczego? Boją się, że ich tajne dane mogą wylądować na Twitterze tuż przed jakimiś ważnymi wyborami. Co ciekawe, Ratcliffe twierdzi, że to dowód na to, jak bardzo są przestraszeni jego agresywnym podejściem.
Media przypominają też, jak Ratcliffe w 2023 roku napisał w The Wall Street Journal, że teoria o pochodzeniu wirusa COVID-19 z chińskiego laboratorium to, cytuję, jedyna teoria wspierana przez naukę, wywiad i zdrowy rozsądek. Ciekawe, że zapomniał wspomnieć o tym małym szczególe, że CIA określiła swój poziom pewności w tej sprawie jako niski. Ratcliffe ma też nietypowe podejście do analityków wywiadu. Foreign Affairs cytuje byłych współpracowników, którzy twierdzą, że traktuje on analizy wywiadowcze jak prawnik materiał dowodowy. Szuka tego, co potwierdza jego tezę, a resztę ignoruje. To trochę jak przeszukiwać lodówkę o 3:00 nad ranem. Nie znajdziesz tam zdrowego jedzenia, jeśli szukasz tylko lodów. Co ciekawe, The Atlantic opisuje prawdziwy majstersztyk biurokratycznej gimnastyki w wykonaniu Ratcliffe'a z sierpnia 2020 roku. Jako szef wywiadu narodowego dostał raport o zagranicznym wpływie na wybory. Problem? Analitycy twierdzili, że Rosja aktywnie ingeruje w wybory, podczas gdy Chiny raczej trzymają się z boku. To nie pasowało do narracji, więc Ratcliffe wpadł na genialny pomysł. Kazał analitykom stosować różne definicje dla różnych krajów. Jak? Według raportu wewnętrznego inspektora wywiadu, kiedy analitycy zajmujący się Chinami mówili o wpływie, musieli mieć twarde dowody bezpośredniej ingerencji, ale ci zajmujący się Rosją, dla nich wystarczyły poszlaki i działania pośrednie. Rezultat? Według The Atlantic, kiedy analitycy CIA napisali, że Chiny nie próbują wpływać na wybory, Ratcliffe uznał, że, cytuję, myślą zbyt wąsko i dopisał własne wnioski. W końcu, jak powiedział inspektorowi, znów cytat, wiem, że moje wnioski są słuszne, bazując na wywiadzie, który widzę. To trochę jak powiedzieć lekarzowi, że jego diagnoza jest błędna, bo sprawdziłeś swoje objawy na Wikipedii. A teraz najlepsze. Według Foreign Affairs Project 2025, czyli plan przejęcia władzy przez administrację Trumpa, zakładał, że Ratcliffe jako szef CIA wymieni szefów wszystkich centrów i dyrektoriatów agencji, czyli jednostek, które nadzorują pracę CIA w różnych obszarach. Heritage Foundation, konserwatywny think tank stojący za tym planem, argumentował, że trzeba to zrobić, żeby, cytuję, działania CIA były zgodne z agendą Trumpa. Bo wiecie, najlepszym sposobem na usprawnienie wywiadu jest wywalenie wszystkich doświadczonych menadżerów i zastąpienie ich ludźmi, których główną kwalifikacją jest lojalność wobec Trumpa. To trochę jak wymienić całą załogę samolotu w trakcie lotu, bo pilot nie podoba się właścicielowi linii.
The Washington Post pisze też, że Trump rozważał Ratcliffe'a na stanowisko prokuratora generalnego po wyborach z 2020 roku. Ratcliffe odmówił podobnież, dlatego że nie chciał wspierać teorii o oszustwach wyborczych. I tak oto John Ratcliffe, człowiek, który błyskawicznie przeszedł drogę od prawnika z Teksasu do szefa wszystkich amerykańskich agencji wywiadowczych, został niedawno nowym szefem CIA. Jak pisze The Atlantic, w Waszyngtonie niewielu spodziewało się takiej kariery od członka Komisji Śledczej Kongresu przez szefa wywiadu, który odtajniał dokumenty tuż przed debatami, aż po nominację na szefa agencji, której działania kiedyś sam próbował, cytuję, ujawniać. Jest w tym jakaś przewrotna logika. W końcu kto lepiej pokieruje CIA niż człowiek, który tak dobrze wie, jak wykorzystać tajne dokumenty w odpowiednim momencie. To tyle na dziś. To był DC CRINGE, a ja mam na imię Darek. Od tego tygodnia będziemy słyszeli się co tydzień, a więc do usłyszenia w kolejną niedzielę.
I find in life you can't let people get away with bullshit, okay? You can't. You just can't do that.